Siemandero, moi drodzy, wracamy do polecanych zestawów komputerowych, dlatego że sporo się podziało na rynku. Tym razem przyjrzymy się propozycji w moim zdaniem całkiem rozsądnym budżecie 5000 zł, który uważam za taki, na który chyba większość z Was sobie może pozwolić. Zapraszam więc Was na moją propozycję zestawu komputerowego do 5 zł na miesiąc październik. Lecimy więc do kompa. Okej, zaczynamy, ale zanim omówimy procesor, jaki wybrałem do tego zestawu, to kilka słów, o których ostrzegałem Was tak naprawdę, moi drodzy widzowie, dlatego że mówiłem, iż czas wakacji to był najlepszy okres na składanie komputerów i jak się sami zresztą dowiecie w dalszej części tego materiału, zdecydowanie był to lepszy czas niż teraz, chociażby z tytułu, że flesze, czyli dyski SSD oraz RAM mocno podrożały. No dobrze, lecimy więc do procesora, o którym już mówiłem. No, jest to hit i król AMD Ryzen 5 7500F Tray. Jest to oczywiście procesor OM, który nie ma w zestawie chłodzenia, dodatkowo procesor, który nie ma też wbudowanego układu graficznego, więc no musimy dokupić kartę graficzną, ale ten komputer będzie do grania, więc tutaj myślę, że no nie będzie zaskoczeniem, iż będzie oczywiście karta graficzna w zestawie tego oto peceta w kwocie 5000 zł. Ten procesor zdecydowanie broni się ceną. 550 zł to jest rewelacyjna kwota jak za Ryzena 5 7500F, 6-rdzeniowy 12-wątkowy procesor i on jest niewiele gorszy od Ryzena 7600, który kosztuje ponad 700 zł i uważam, że dopłata do niego jest tutaj nieadekwatna względem wydajności, jaką oferuje, w sensie Ryzen 7500 do 7600. Dobra, już tak podsumowując to. Lecimy dalej więc do płyty głównej. I tutaj nieśmiertelnie można by powiedzieć, bo nadal jest to król, hit i w ogóle można by się zachwycać nad tą płytą główną ze względu na jej możliwości w stosunku do ceny. Za 640 zł mamy Asusa B650E Max Gaming Wi-Fi, czyli mamy płytę już na chipsecie B650E, który to, jak mogliście się dowiedzieć z mojego materiału o tym, jaką płytę główną wybrać pod Ryzen na AM5, wiecie, że jest to chipset, który ma wsparcie dla 16 linii PCI Express 5.0 do karty graficznej oraz 4 linii PCI Express 5.0 do pierwszego dysku M2. To jest kluczowe. Oczywiście tutaj mówimy o tych liniach do karty graficznej, co jest kluczowe w przypadku właśnie nowych kart graficznych, w szczególności tych z niższego segmentu. Od razu napomnę, niższego niż tą, która jest wybrana do tego zestawu komputerowego. No dobrze, ale co nam oferuje ta płyta główna? No poza formatem ATX-owym, czyli mamy pełnego ATX-a, mamy 4 banki na RAM, mamy pełno diod, podłączeń do diod RGB, jak i RGB. No mamy mało SATA, ale powiedzmy, że tych dysków już tutaj mało kto używa, 4 złącza wam wystarczą na dzień dzisiejszy. <laughs> Natomiast mamy też fajną sekcję zasilania, która spokojnie sobie poradzi nawet z takimi Ryzenami 7800X3D, ale też mamy fajną, rozbudowaną tutaj całą tą sekcję tylną. Mamy sporo USB-ków, mamy 2,5 gigabitowy LAN oraz mamy Wi-Fi 6E, więc to jest dla nas kluczowe w przypadku doboru komponentów, znaczy doboru płyty głównej do naszego zestawu komputerowego. Jedyny minus, no to bardzo biedna dźwiękówka z małą ilością wyjść, no ale, że tak powiem, teraz większość i tak pewnie używa słuchawek albo na USB, albo jeżeli w ogóle używacie słuchawek, no to wystarczą wam dwa jacki I będzie ok. Szkoda, że nie ma po prostu wyjścia SPDIF out tego cyfrowego. No dobra, no ale za 640 zł to nie ma co też wybrzydzać, no ta płyta naprawdę broni się ceną tutaj i możliwościami jak na ten budżet i ten pułap cenowy. Lecimy dalej do pamięci Goodramy Iridium Black V Silver. Najtańsze 32 GB 600, 6000 MHz na sekundę, CL30 aktualnie. No niestety, tutaj Patrioty zostały zdetronizowane przez Goodramy, ale te Goodramy też sobie poradzą i też będą dobrze działać na tej platformie. Tutaj moim zdaniem nie ma co wybrzydzać. Pamięci bez RGB, no bo budżet niski, nie starczyło na RGB, no coś za coś, że tak powiem, więc <laughs> musicie oczywiście iść na wszelakie kompromisy w tego typu zestawach komputerowych. No i jeszcze niedawno za 400 zł kupowaliśmy fajne pamiątki od właśnie Patriota, a teraz mamy Goodramy, które też są fajne, no nie mówię, że nie, ale po prostu Goodramy były droższe niż te Patrioty, a teraz Patrioty są droższe niż Goodramy, więc warto śledzić rynek. 509 zł. Mam nadzieję, że nie będą teraz lawinowo drożyć te pamięci, choć no nie mogę wam obiecać, że <laughs> nie podrożeją za na przykład miesiąc te pamięci do 550-600 zł, co będzie już absurdalną podwyżką względem ceny jeszcze sprzed 2 miesięcy, gdzie dało się kupić, tak jak mówiłem, 6000 MHz na sekundę, czy też megatransferów na sekundę, CL30, 32 GB, taki zestaw za 400 zł, dokładnie za 399 zł, także tanio to już było, oby nie było tylko gorzej. Dalej lecimy do chłodzenia, bo nasz procesor nie ma chłodzenia, no i tutaj wybrałem białe chłodzenie pod naszą płytę główną, żeby tak ładnie pasowało. Thermalright Assassin X120 Refine SE White. To chłodzenie testowałem, jakbyście chcieli, to znajdziecie u mnie na kanale, postaram się też wrzucić kartę w rogu ekranu. Mam je przetestowane z tą klasą procesora, to chłodzenie sobie radzi rewelacyjnie. Nie poradziło sobie z i9 11900K, ale nie oszukujmy się, no to chłodzenie po prostu nie miało prawa sobie poradzić z i9 11900K. Dlatego tutaj postawiłem na Thermalright Assassin X120 Refine, bo w tej cenie jest to jedna z ciekawszych propozycji z podświetleniem ARGB. Zresztą do tej pory go używam w jednym z komputerów, takim powiedzmy bardziej do pracy i tak na dobrą sprawę radzi sobie on rewelacyjnie właśnie z Ryzenem, tylko że też na AM5, tylko że nie 7500F, a innym. No dobrze, więcej o tym chłodzeniu znajdziecie w recenzji u mnie na kanale. Zachęcam, zapraszam do obejrzenia po tym materiale. Natomiast dalej lecimy do dysku. Tutaj bez zmian SN580, po prostu ten dysk jeszcze nie podskoczył tak mocno cenowo, dlatego wybrałem właśnie tego teraz już SanDiska, no wcześniej WD, no ale to, że tak powiem, korporacyjne tutaj kroki mnie nie interesują. Interesuje mnie dobry produkt w niedużych pieniądzach i takim jest oczywiście ten dysk od teraz SanDiska. <laughs> Ok, PCI Express 4.0, fajne transfery odczytu zapisu, wystarczające, nawet są overkillem pod gry, pod wasze zastosowania, więc nie wykorzystacie potencjału, jak i wszystkich praktycznie dysków PCI Express 3.0, tych z Maxa i praktycznie wszystkich dysków PCI Express 4.0 już 5.0 nie wspominając, to już jest lot w kosmos, jak chodzi o prędkość odczytu i zapisu. Dobrze, lecimy dalej do zasilacza. Tutaj też niejednokrotnie przeze mnie polecany Deepcool PL750D. Czym się wyróżnia ten zasilacz? No, mamy moc 750 W, mamy, uwaga, certyfikat sprawności brąz. I wiem, że to może być trochę kontrowersyjne, ale ten zasilacz został wybrany nie z powodu certyfikatu, a z powodu standardu. A standard tego zasilacza to jest ATX 3.1, czyli mamy tą wtyczkę 16-pinową do kart Nvidia bądź też AMD, bo widziałem RX 9070 XT bodajże, chyba od Sapphire, który miał wtyczkę właśnie tą 16-pinową, więc no fajnie, fajnie, ja lubię ten standard, wolę to niż stare wtyczki 8 bądź 6-pinowe, dlatego no, jak najbardziej tutaj to, że producenci zasilaczy i kart graficznych idą w tą wtyczkę 16-pinową, pomijając całe te kontrowersje dookoła palenia się tych wtyczek, to dla mnie jest to ok. No raczej jak się już jakaś spali, to ta stopki, <laughs> a nie ta z low-endu czy mid-endu. No nieważne. W każdym razie mamy tutaj standard ten 3.1, więc mamy tą najnowszą wtyczkę. Dodatkowo zasilacz jest cichy i całkiem dobry. Mamy długą gwarancję, bo tutaj chyba było około 5 lat, 60 miesięcy, tak, 5 lat, więc no chwali się. No 5 lat spokoju to jednak za 300 zł to uważam uczciwa cena. <laughs> Dalej lecimy do obudowy. Obudowa, którą recenzowałem niedawno na kanale i ja wiem, ona ma pewne swoje bolączki i wady, ale na dzień nagrywania tego materiału jest to jedna z ciekawszych, uwierzcie mi, propozycji. Do tego typu zestawu komputerowego, który nie będzie wydzielał absurdalnych ilości ciepła, będzie to naprawdę dobry wybór. Tutaj możliwości chłodnicze, a bardziej możliwości, którymi powietrze jest zasysane, są ogromne. Obudowa no, jest naprawdę rewelacyjnie wykonana. W tej cenie no, to jest deklasacja po prostu konkurencji. No, mamy trzy śmigła też w standardzie, mamy całkiem sporo miejsca nad płytą główną, więc moim zdaniem jest to atut, można sobie zawsze się pobawić w dodatkowe wentylatory, jeżeli te, które są już fabrycznie zamontowane, nie będą spełniać naszych oczekiwań. Pamiętajcie tylko jedno, że tutaj jest zrobiony pewien myk, bardziej oszustwo ze strony producenta, czyli USB 2.0 z frontu, znaczy USB-C z frontu jest w standardzie 2.0, a nie szybszym, co uważam za po prostu jawny scam i oszustwo wobec nas, klientów. No ale macie sporo miejsca na dyski, więc to takie pocieszenie, jakbyście potrzebowali sporo miejsca na dyski. No nic, tak czy siak linka do testu tej oto obudowy znajdziecie u mnie na kanale. Postaram się też wrzucić kartę w rogu ekranu. Jak coś, no to zawsze możecie sami też poszukać na moim kanale. Relatywnie niedawno była recenzja tej oto obudowy. Dlatego też polecam, był sprawdzony produkt, nie? <laughs> Okej, lecimy na koniec do karty graficznej. Tutaj padł na Nvidię, bo jest fajnie przeceniona. Znaczy fajnie, no stówkę taniej, no stówkę to za stówkę to macie prawie to ochłodzenie, więc nie uważam to za złą promocję. Zotac GeForce RTX 5070 Solid OC 12 GB DLS4. Karta długa, ale nam wejdzie, spokojnie, sprawdzałem. Ale moim zdaniem karta naprawdę świetnie wykonana, no i powinna być relatywnie cicha, z racji, że sam chip RTX 5070 nie należy do jakichś mega turbociepłych.
A tutaj przy tak rozbudowanym chłodzeniu moim zdaniem będzie po prostu tylko rewelacyjnie. Za 2400 fajnie, że te karty tanieją i myślę, że będą jeszcze bardziej tanieć, bo moim zdaniem, jak i nie tylko moim, ale wielu, wielu ludzi w branży jest coraz więcej przesłanek ku temu, że może niekoniecznie w tym roku, ale na początku następnego wejdą RTX serii 5000 Super. No to wiadomo, że trzeba zrobić miejsce cenowe dla tamtych RTX-ów, więc te wszystkie nowe RTX 5000 z segmentu powiedzmy właśnie tego 5070 i wyżej, poza 5090, <laughs> tanieją, bo następcy 5090 nie będzie. Ta karta jest w ogóle do czego innego, moim zdaniem, niż stricte do gier, no ale jeżeli chcecie jakiś materiał, abym wam, że tak powiem, rozszerzył, do czego jest RTX 5090, dlaczego ma takie parametry, a nie inne, taki w ogóle układ, jak chodzi o VRAM, jak chodzi o sam chip graficzny oraz to, dlaczego on tyle kosztuje, to dajcie znać, bo no, ostatnio troszeczkę wiedzy zgłębiłem w pewnym temacie, ale no nie będę wam wszystkiego tutaj teraz zdradzał. Jeżeli chcecie taki materiał, to oczywiście swoje zamówienia składajcie w sekcji komentarzy, a wtedy dla was przygotuję odpowiedni materiał. Podsumowując, ten komputer wyniesie was 5082 zł na dzień nagrywania tego materiału i uważam to za naprawdę rozsądnie wydane pieniądze, tym bardziej, że mamy tutaj świetną wydajność, mamy przyszłościowy zestaw, bo jest zapas mocy, jest możliwość upgrade'u o mocniejszy procesor. No może to chłodzenie, gdybyśmy tutaj zamontowali właśnie tego Ryzena 7800 X3D, to by sobie nie dało rady, ale że tak powiem wraz z upgrade'em tego procka możemy spokojnie tutaj pokusić się o upgrade chłodzenia na przykład jakieś AIO, bo AIO wchodzą do tej obudowy na top na przykład, więc tutaj możliwości jest sporo. Płyta bardzo przyszłościowa, karta jeszcze na długie lata moim zdaniem starczy, mamy 12 GB VRAMu GDDR7, więc no i karta, która wspiera też wszystkie najnowsze techniki NVIDIA, więc to jest na pewno in plus. Moi drodzy, wszystkie linki do komponentów znajdziecie w opisie tego materiału, jak i do całego koszyka również znajdziecie w opisie tego materiału. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Przede wszystkim, że był przydatny, bo robię to dla Was, moi drodzy. Jeżeli chcecie kolejne polecane zestawy komputerowe w konkretnych kwotach, to oczywiście, że składajcie swoje zamówienia w sekcji komentarzy. Postaram się takowe dla Was przygotować. Z mojej strony to było już na tyle. Mówił Chemik, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach.